Witam wszystkie zodiakalne wodniki. Co tam u Was, moi kochani? Napiszcie mi w komentarzu, co tam słychać, jak minął ostatni tydzień. Zobaczymy, czy ten następny będzie lepszy od poprzedniego. Wodnik. Horoskop na cały tydzień. Energia każdego dnia plus energia miłości i pracy na samym końcu. Wodnik. Jak będzie wyglądał u Ciebie nadchodzący tydzień, wodniku? Nadchodzący tydzień. Poniedziałek, poniedziałek, wtorek, środa u wodnika, czwartek, piątek, sobota i niedziela. Widoczne? Czekajcie, trochę przesunę. Dobrze, widzimy. I teraz tak, poniedziałek. O, niestety musimy iść do pracy. <laughs> Zobaczcie. Kończy się weekend. No czemu dzwoni ten budzik? No tak, ale tak serio, to trójka mieczy to jest właśnie takie rozżalenie. Tak jakby ktoś cię zawiódł, rozczarował. No właśnie, wszechświat rozczarował, że wymyślił taki system, tak? Że po niedzieli trzeba wracać do pracy. No ci, co pracują w weekend, to nie mają takiego problemu, bo oni w kółko pracują. Ale poniedziałek, pamiętajcie, że ktoś może Was zawieść, także przygotujcie się na te rozczarowanie. Ktoś może nie dotrzymać obietnicy, ktoś może złamać słowo, mogą wyjść jakieś, czy plotka, czy coś, także zawiedziesz się na jakiejś osobie. Tutaj jednak jest takie, sama Twoja myśl spowoduje takie ukłucie w sercu. Może tęsknota za kimś, może za kimś będziesz tęsknić w poniedziałek. U wodnika wtorek jest rewelacyjny. Mężczyźni mają szansę mieć do czynienia tego dnia z tą przepiękną kobietą, która jest taka troskliwa i taka idealna dla Was, po prostu w Waszym guście, w Waszym typie, aby to była Wasza partnerka. Ale kobiety wodniki za to będą błyszczały, będą świeciły, będą na świeczniku. Także tego dnia będziecie nie będziecie mogły się odpędzić od wzroku ludzi. Ale nie mówimy tu tylko o mężczyznach, też o kobietach, o wszystkich. Ponieważ cesarzowa, ona emanuje światłem, ona emanuje taką energię, że człowiek nie może przejść obojętnie. Cudowny dzień. Myślę, że wszystkie Twoje poczynania tego dnia będą trafne. Także cokolwiek będziesz chciał rozpocząć właśnie we wtorek, to Ci wszystko tak wszystko jakoś poukłada, że nie pojawią się żadne przeszkody, żadne problemy. Dojdziesz do tego swojego celu ustalonego.
Też w kobietach będzie bardzo dużo troski tego dnia. I te, co mają dzieci, to będą bardzo się troszczyć o to, czy wszystko w porządku, czy doszedł na czas, a czy zjadł, czy mu ciepło. Chętnie będziecie robiły jakieś przysmaki, przekąski. To taka matka, idealna matka, tak? Idealna przyjaciółka, partnerka. Także i przyjaciele będą zadowoleni, że mają wodnika, i rodzina będzie zadowolona, wszyscy, szczególnie z kobiety. Szczególnie z kobiety. Wodnik, mężczyzna, chyba że ma duży pierwiastek żeński, no to wtedy też tu się odnajduje. Ale mężczyzna taki typowy macho, no to prawdopodobnie będzie miał we wtorek gdzieś jakąś kobietę na oku, chyba że to będzie jego ta troskliwa przyjaciółka czy partnerka, tak? Jakaś idealna. No niektórych to może być kochanka, no nie ukrywajmy, że to jest karta dla mnie z reguły kochanki. Środa. Środa odchodzi wodnik od jakichś zmartwień, od jakichś problemów. Tak wiesz, jakby to się układało, w poniedziałek się martwisz, we wtorek nabierasz sobie tyle siły, że dochodzisz do wniosku w środę, że czas to zostawić, bo jednak czułeś we wtorek, że życie jest piękne i przestajesz się martwić. Wybierasz nowy kierunek w środę, nową drogę, tak jakbyś postanowił odciąć wszystkie zmartwienia od siebie. W czwartek. Mężczyźni wodnicy mogą mieć do czynienia jakąś rozmowę dość poważną z tą kobietą. I teraz tak, może to być wasza żona, jeśli tu pozwoliliście sobie na spotkanie z przyjaciółką, z kochanką. To w czwartek może wasza żona coś podejrzewać, znaleźć coś, tak, i może tutaj być konflikt, no mogą być rozmowy nawet o rozwodzie. Kobiety, jeżeli ty jesteś wodnikiem, możesz być w tej energii, ale możesz też mieć do czynienia z jakąś kobietą wymagającą, rygorystyczną, chłodną, także tu może być spięcie z koleżanką, z kimś z pracy, ale niewykluczone, że sama kobieta wodnik będzie w takiej energii. Także tu w czwartek pojawia się kobieta, prawdopodobnie rozwiedziona lub wdowa, która ma swoje wymagania i ona o tym ostro mówi. Tak, to jest kobieta bardzo inteligentna, tak, bystra, nie da się jej oszukać, ale ona tutaj jak tupnie nogą i spojrzy swoim takim chłodnym wzrokiem, no to nogi się uginają dla niektórych. To ciekawe, czy wodnik będzie w tej energii, czy niestety wodnik będzie miał do czynienia z taką kobietą surową. Młode wodniki, to uważajcie, żebyście nie przeskrobali coś u swojej <laughs> mamy na przykład. Bo może prać i coś znaleźć w waszych kieszeniach.
W piątek jest cudownie. Myślę, że dzień wypłaty chyba, podsumowania jakby tygodnia, bo zobacz, tutaj same denary, ładnie wyglądasz, ładnie pachniesz, dobrze się czujesz, nawet bardzo dobrze się czujesz tego dnia. Tak jakbyś w wodniku czuł, że możesz podbić cały świat. Ludzie na ciebie patrzą z zachwytem. Także tutaj może być jakaś niespodzianka pieniężna lub jakaś fajna niespodzianka, która podniesie twoje wibracje. Poczujesz się super. Tak naprawdę powiem Ci szczerze, że Ty sam sobie na to zapracowałeś. Nikt Ci tego nie dał. To jest Twoja praca nad tym, jakie masz życie. Sobota. Czas obserwacji, czas zatrzymania się i spojrzenia na pewne sprawy, na pewne osoby, no na swoje życie. Także tutaj umownie powiedzmy tak, że przychodzi sobota i zanim cokolwiek zrobisz, to ty dużo o tym myślisz, tak? Też możesz czuć się obserwowany przez kogoś. Ci, co używają często social media, to mogą zobaczyć, że ktoś ich śledzi, obserwuje, na przykład osoba z przeszłości, czy ktoś może czuć się w sobotę obserwowany przez szefa, jak poszedł do pracy. Także tutaj jest czyjś taki wzrok na tobie, chyba że to jest twój wzrok własny nad twoim <laughs> własnym życiem. Niedziela cudowna. W niedzielę wodnik pakuje swoje fatałaszki i wyjeżdża, jedzie gdzieś. Także może gdzieś pojechać wodnik, ale też może kogoś zaprosić, może ktoś z wizytą zawitać u ciebie. W innym wypadku to może być tak, że to będzie rozmowa przez jakiś komunikator z osobą mieszkającą daleko. Także możecie sobie w niedzielę przeprowadzić tą rozmowę. Możecie planować wyjazd, możecie planować, żeby coś zakończyć, a rozpocząć coś nowego. Także tu bynajmniej energia jest fajna. Zobaczymy sobie, co tak konkretnie w pracy w następnym tygodniu. Sfera zawodowa. W sferze zawodowej jest wybór. Macie jakiś wybór. Coś ci serduszko będzie podpowiadać, także bardzo czegoś bardzo będziesz pragnąć. Idealnym przykładem by było, gdybyś pracowała w jakiejś firmie i przełożony dał ci wybór zostać przy swoim stanowisku pracy lub przejść piętro wyżej, nie wiem, czy to miał być awans, miałby być, czy po prostu w innym dziale pracować. I to jest ten wybór, tak, że ciągnie cię tam do tamtego, tak, serce ci mówi, tak, próbuj, ale też coś cię trzyma, na przykład znajomi, tutaj, gdzie pracujesz. Dlatego tu, jeżeli chodzi o pracę, to jakiś masz tutaj coś takiego do wybrania, coś, co cię kusi w pracy, ale też jest to coś, co musisz zostawić, co nie jest do końca dobre dla ciebie.
W miłości jest tak, że jest jakaś osoba z przeszłości, jakaś osoba gdzieś tam w teraźniejszości i takie już znudzenie tym uczuciem. Jednym uczuciem możliwe, że do jednej osoby. Może będziesz chciał odpuścić jakąś osobę. Może to będzie przez to, że tutaj właśnie widzicie w poniedziałek czy w czwartek ta energia taka, w środę w sumie też tego odejścia, zmiany. Może być tak, że będziesz myśleć o jakiejś osobie, kochałeś ją lub kochałaś i będziesz zastanawiać się, czy w tym tkwić. Nie za bardzo tej miłości chcesz albo czujesz od tej osoby. Dlatego tutaj są takie rozważania. Czuję, że jakbyś był na jakimś rozdrożu. Jest ktoś, kto był z przeszłości, ale też jest szansa na coś lepszego z kimś innym. To jest coś takiego. Życzę Wam, wodniki, cudownego czasu. Dziękuję za łapki w górę na YouTube i na TikToku pod filmikiem serduszka. Trzymajcie się, buziaczki, pa pa!